Kurczę, wiecie co? Czy to nie jest koło młyńskie? To może być koło młyńskie. To może być centralnie koło młyńskie. Kurczę. Ale słuchajcie, ja tam widzę filiżankę, widzę słój. Coś dziwnego. Nie wiem, czy to... Nie wiem, czy to zobaczycie. Zobaczcie. Jakiś depozyt? Kurczę. No dzwonnica. <laughs> Zobaczcie. Faktycznie tam był dzwon. Na górze widać jeszcze takie mocowania. Cześć! Witajcie na kanale Zza Lasu. Dzisiaj przyjechaliśmy do takiego, do takiej fajnej miejscowości z takim budynkiem, który jest praktycznie przy drodze. Zobaczcie. Droga tutaj. Ła. E, widzieliśmy go już nieraz jadąc na Polanicę. No stoi sobie taki fajny, opuszczony. Wygląda naprawdę super, ale niestety już się wali. Mimo że jest wpisany do rejestru zabytków, tak?
Tak.
To, to i tak niestety podupadł i to strasznie. E, przejdziemy z tamtej strony, zobaczycie, jak to wygląda. Tutaj widać, że już można wejść przez to okno przynajmniej. Spróbujemy zaraz. E, w każdym razie tam też widzieliśmy wejście. No i tam z tyłu. A co to jest za budynek? Słuchajcie, to jest stary młyn. E, z tyłu są ruiny. Tutaj też widać, zobaczycie z nami zaraz, albo chodźmy już teraz może, zobaczymy z tej strony, wejdziemy, nie? E, o, tutaj coś się posypało. Patrzcie, jaki kawał piaskowca gdzieś tutaj spadł. No dobra, e, tutaj jest taki wał zrobiony, a to dlatego, że tutaj było jezioro. Tutaj było jezioro zbudowane właśnie pod, e, pod ten młyn i ono zasilało koło młyńskie, które było zlokalizowane tam. A tu jest, zobaczcie, wejście.
Tutaj jest młynarza, dom młynarza.
Dom, dom młynarza, tak? Tutaj był dom młynarza, zobaczcie, wszystko, wszystko z drewna. Takiego bardzo starego. Nie wiem, tam było napisane z którego to roku, chyba tysiąc siedemset, tysiąc osiemset jakoś tak.
Mhm.
Patrzyliśmy w Wikipedii, nie? Także wygląda to naprawdę super, niestety. Na pewno już nie do zamieszkania, także już się nawet nie da uratować tego, zaraz zobaczycie dlaczego. Może chociaż, nie wiem, na tyle to uratować, żeby to można było zwiedzać, ale nie wiem, czy ktoś się podejmie.
Chyba nie za dużo.
Chyba niemożliwe, nie? No nic. Spróbujmy w takim razie zobaczyć tutaj te ruinki. Zobaczcie tutaj wszystko, jak to kiedyś wyglądało. Tu było wszystko jezioro dookoła. Ok.
I tutaj chyba był ten przepust. Tu był ten przepust prawdopodobnie, a tu był sam młyn. Zobaczcie, cały z kamienia. Tam na dole jeszcze woda jest. Także ruina totalna. Ale musiało to kiedyś wyglądać bardzo przednio. Także tutaj przywozili zboże z całej okolicy i pewnie mielili na mąkę. A tutaj wygląda ten budynek z tej strony fatalnie. Już niestety widać dach załamany. W ogóle część tego budynku chyba rypsnęła, ale tam podejdziemy potem z tamtej strony zobaczyć. Chodźcie jeszcze z nami tutaj e, rzucić okiem na te ruinki tutaj. To wygląda jak stary zamek w ogóle i tak tam od początku myślałem. Zaraz tutaj podejdziemy na skraj chociaż. No i tak to wygląda, zobaczcie. Naprawdę, wygląda to jak stary zamek. <laughs> Ale, ale to był młyn na pewno sprawdzony. Dobra. Przejdźmy w ogóle zobaczyć sam dom młynarza, gdzie możemy wejść, bo chyba nie wszędzie się uda. Zaraz tam podejdziemy. Zobaczcie, tu już dachu nie ma. Tu się też pod, posypały fundamenty. Ale tam piwnicę widać. Kurczę. Kurczaki. Ciekawe, czy tam można wejść. Zobaczcie. No. Piwnica. Spróbujemy. Spróbujemy. Zobaczymy. Okej. Ale zobaczcie te deski, jakie one są. One już wszystko zniosą. To jest tak, jak pisali kiedyś o drewnie księżycowym. Nie wiem, czy to nie jest drewno księżycowe. W każdym razie już tego nic nie ruszy, żaden robal, żadna pleśń.
Tak, to jest przezimowane dziesiątki lat, więc to już nic się z tym nie zadzieje, żaden robak tego nie ruszy, więc jest najbardziej wartościowe.
Drzewo.
Piękne, piękne drzewo, tak. Na podłogi, na meble.
Tak. Okej. Dobra, tu trzeba uważać na gwoździe.
Tu mamy światło.
Zobaczcie, tutaj jeszcze tapeta, czy... Nie, to malowanie było. Tak, malowanie, ale takie fajne, bo zobaczcie, tutaj taki pasek.
No z jajem było.
Jakieś wzory, tak. Tu widać słomę. No tak kiedyś budowali, nie? Dobra, rzućmy okiem najpierw tutaj. Co to się tutaj zadziało?
Tu nie ma nic.
Tutaj o masz.
<laughs> Ani dołu, ani góry.
Ani dołu, ani góry, tak. Pokaż.
Hmm?
Dobra, tutaj jesteśmy W jednym z pokoi. Tyle, co z niego zostało, niestety. No dobra, przejdźmy do następnego. Tamten chyba wygląda bardziej zachowany.
Tak, tam nie było dachu przynajmniej ruszonego.
O, masz, patrz, kafel z pieca.
Mhm.
Zobacz.
Tak. Czyli ten piec gdzieś tutaj był. Chyba.
No jest, zobacz, tam, znaczy no, to co z niego zostało.
Jest? Z resztki.
Popatrzcie z nami, jak to wygląda dookoła. W ogóle to były okna panoramiczne, <laughs> jak na tamte czasy. Tak, tu jeszcze wersalka jakaś. A tu był właśnie ten piec. Także
Mhm.
no tyle niestety z niego zostało. Te kafle wszystkie po, po obtłukiwane. Tu jeszcze na cegle widać coś. Jakiś napis. Kulm. Kulm. To chyba cegła szamotowa. No nic. Zobaczcie to okno panoramiczne. Naprawdę, jak na tamte czasy, to to, to to były bardzo duże okna.
No, duże okno, porządne.
Także mieli tutaj widok na jezioro. Stąd. Na podłodze, no to wielka tragedia. Wszystkie słoiki świata, jajka, śmieci. O, nawet pasek wojskowy został tutaj chyba. No. Pasek, tak. A, to nie będę go wyciągał. No i ten kafel z tego pieca. Asienka już tam weszła do następnego pokoju.
Tak, tak. Tylko mm, kroczek, kroczek i koniec.
O ja. Zobaczcie, o żeż, kurczę. Zobaczcie sobie, ściany dookoła to już były mniejsze okna. Niestety.
I dziura w dachu.
I dziura w dachu, tak. Także tam już niestety sypie się wszystko na dół. Dobra, tutaj przymknę. A tu jeszcze pozostałości po garnkach, buty. No, tyle zostało z zabytku. Stare szafki. Nawet szyby zostały po jakiejś komodzie. No i kupa śmieci tutaj. No dobra. W każdym razie tu mieszkał bardzo bogaty jegomość. Młynarz na tamte czasy to był prawie jak szlachcic. Tam jeszcze jest jakaś, jakieś pomieszczenie. Nie wiem, co to zostało z tego. Już nic ciekawego. Dobra. Przejdźmy trochę dalej. Asia, wypuść mnie. <laughs>
To nie ja, to nie ja.
To nie Asia, to wiatr.
Obiecuję, że to nie ja.
<laughs> Okej. O!
O, jeszcze tu mamy widok na tą drugą stronę.
Czyli koniec drogi tutaj.
Tak.
O, Co to się stało tutaj? Popatrzcie. Tu był też pokój. Tu był też pokój, bo zobacz, zobaczcie na te, na ściany.
Na pewno, tak, tak, na pewno.
To były malowania jakieś, czy tapety, nie wiem co to było. Ale tu, czyli tam to, to wszystko musiało się zawalić. Tu, tu był cały dom, cały dalszy ciąg domu.
Tak.
To musiało być wielkie.
Aha.
Kurczę, no dobra. Nie przejdziemy tędy niestety do następnych pomieszczeń.
I zobacz, jak tam ramy drzwi.
Aha, tak.
Już taka nieoczywista była.
Na bogato.
Hmm. To schodzimy w dół, nie?
No a co tutaj?
Jest kawałek o, dziurę na dole.
Kurczę, jakaś skrytka, czy co to jest?
Parapet.
Nie, patrzę tam do dziury.
Mhm.
No to może być milion skrytek, nie?
No, że.
No i tam dziura. Już tyle. Tyle przyroda zabrała. Dobra, chodźmy zobaczyć w takim razie na dół. Okej, tam bym chciał wejść do tej...
Te dechy, ja te dechy to bym wszystkie po prostu wzięła.
No, każdy pewnie by wziął, żeby zrobić sobie pokój, ale to jest zabytek wpisany do rejestru. Nie ruszać, poczekać aż się zmarnieje, zawali. I nie wiem, taki, taki zawalony potem już dom to można rozbierać, czy dalej jest zabytkiem?
Wszystko zniszczy. No już fajnie, to już jest ruina.
To już jest ruina, nie? No dobra, chodźcie dookoła. Pokażemy wam tamtą stronę, też chcemy zobaczyć, jak to się zawaliło, czy w ogóle jeszcze coś widać, co tam zostało z tego domu młynarza. Ej, zobaczcie sobie jeszcze tutaj, bo to jest ciekawostka. Teraz podejdziemy tam. Może się uda zaglądnąć. To jest bardzo stary kościółek tutaj. Kapliczka może. Ok, zobaczymy, czy można coś zobaczyć w środku. Okej, czy tam coś widać? Nie wiem, czy coś zobaczycie, ale widać ławeczki, widać ołtarz, bardzo stary zresztą. Jeszcze zobaczmy sobie z tej strony. O, tu są jakieś drzwi. Kurczę. Co to jest? E. No nie. Zobaczymy, co tam jest w środku. Czy to jest dzwonnica? <laughs> Hmm. No dobra. Wejdźmy, zobaczmy.
No dzwonnica. <laughs> Zobaczcie, faktycznie tam był dzwon. Na górze widać jeszcze takie mocowania. Tam, tam chyba była zachrystia może, wiecie? Jak najbardziej. Hmm. Tu mieć drabinę i wejść zobaczyć sobie też by było ciekawie, nie? Ale tutaj już w ogóle to zabytek, to już może nie będziemy kombinować. Ale to też ciekawe. To chyba jedynie po drabinie ksiądz musiał wchodzić naprawdę. Trochę klaustrofobicznie. No dobra, uciekam. Okay. Też ładnie wszystko było pomalowane na zielono. Okay. I tutaj garaż był? <laughs> Garaż na traktor albo na wóz. Chciałbym zobaczyć, co tu, co tu jest. O właśnie, zobaczcie. Tyle tutaj zostało z tego domu. Że tam już się zawaliło konkretnie. Komin już też ledwo zipie. Także zaraz wszystko poleci na tamtą stronę i się jeszcze bardziej zawali. A tutaj zobaczcie, jak wygląda ściana. Także widać naprawdę, że tutaj był pokój. Normalnie pokój pomalowany farbą, takim wałkiem zdobiącym i tak to wygląda. Czyli tutaj widzicie też były belki takie wychodzące. Tutaj jedna, druga, trzecia. I one się musiały tutaj łączyć jakoś z dalszym ciągiem tego domu. Czyli tu, gdzie stoimy, to musiało być koniec, koniec domu. Wszystko zawalone. Co to jest? Kurczę. Co to jest? Breslau? Breslau. No takie okrągłe. Kurczę, wiecie co? Czy to nie jest koło młyńskie? To może być koło młyńskie. To może być centralnie koło młyńskie. Kurczę. Ja dziękuję. I to musi mieć naprawdę sporo lat, słuchajcie. To już drzewo to zarosło. Ale zobaczcie. Breslau.
I taki kształt normalnie jak, jak koło. Zobaczymy. Ciekawe, czy coś w internetach się znajdzie na temat tego. Tam jest pokój. Ja spróbuję tam wlecieć dronem później. Jak się uda, to wam pokażę. Ale wygląda, że ciekawe, czy jest podłoga. No zobaczymy. No i tam, z tamtej strony właśnie zaglądaliśmy, że już się nie da przejść. Także tu jest dalszy ciąg, ale już też niestety widzieliśmy z tamtej strony już zawalone, zawalona podłoga. A tutaj w ogóle nie ma przejścia, chyba że z drabiną. No ale jak to jest zabytek, to nie chcę tam nic stawiać, żeby się jakaś cegła obsunęła czy coś, żeby nie było, że coś niszczę, nie? Chociaż nie wiem, czy coś jeszcze tu można zniszczyć. <laughs> Tam na górze to chyba było wejście na strych, takie drewniane drzwi. Zobaczcie. No dobra, spróbujemy wejść tutaj, gdzie możemy. To chodźmy. Okej, to trzeba uważać, tu wszystko leży na ziemi, łącznie, łącznie z deskami, z gwoździami. No dobra. Jesteśmy chyba w garażu. <laughs> Nie, zobacz, Asiu, to co, kafelki są normalnie, kafle takie. I to takie ładne, zdobione.
No ja myślę, że to była kuchnia, bo zobacz na tą czarną ścianę tam w tle. To mogła być kuchnia.
Aha. Czyli tutaj, no faktycznie mogło być.
Mhm.
Z dużym piecem, nie?
Tak, tak. To są oczywiście wszystko nasze przypuszczenia.
Okej. Tutaj dziura, zawaliło się coś. Kurczę. Ale co to jest? To jest jakaś walizka? Nie, to jakieś chyba pozostałości po jakimś fotelu może? Nie wiem. Ale słuchajcie, ja tam widzę filiżankę, widzę słój. Coś dziwnego. Nie wiem, czy to... Nie wiem, czy to zobaczycie. Zobaczcie. Jakiś depozyt? Kurczę.
Tak, czeka na nas.
<laughs> Mówisz?
<laughs>
Nie wiem, ale to wygląda jak jakieś ciuchy zwinięte, pozwijane. Kurczę. No tam na górze jest ten pokój taki, nie?
Mhm.
Ale nie wiem. Zobaczcie, czy tam coś widać. Kurczę, tu jakieś słoiki pozakręcane. No ja tam nie sięgnę, także. I nie będę też tego wyciągał, bo my tu jesteśmy na urbexie. Czyli widzimy, ale nie zabieramy. Może być jakiś depozyt, nie?
Może, przecież.
Przecież, kurczę, w starych domach i to bogatych domach, to kto wie.
To normalne w starych domach.
Dobra, to wejdźmy najpierw tutaj do tego pomieszczenia.
O masz. O masz. Jaki piec wielki tutaj był.
Mhm. No właśnie, on mógł być na obydwa pomieszczenia rozbudowany. I tutaj, i tam, nie?
Aha. A tutaj rury, czyli centralne ogrzewanie było. <laughs> Zobacz.
Mhm.
I wentylacja taka.
Tak.
Czyli jak tu była kuchnia, to tu było jeszcze do... Albo może piekarnia. Słuchaj, jeżeli młynarz, to i może piekarz też, nie?
Może, może.
Może i miał piekarnię tutaj, bo to wygląda na takie dosyć wyeksploatowane wszystko.
Mhm.
Także kto wie, czy tu nie była też piekarnia. Dobra, to jest... O, tutaj jeszcze jakieś ciekawostki. Patrzcie. Piwnica. Tam też jakieś coś wygląda na jakąś skrytkę. Wybaczcie, że może mnie ponosić czasami wyobraźnia, ale tutaj... O, tu trzeba uważać na przykład na głowę, żeby się nie nadziać. Zobaczcie. Takie niespodzianki. Tutaj chyba była spiżarka Asiu na mięso, wiesz?
Aha, są haki?
Bo są haki właśnie z góry. Zobaczcie, tutaj okienko, piaskowiec też. No, wygląda ciekawie. Tam też jakaś dziwna. Nie wiem, czy to skrytka nie była czasami też. No dobra, przejdźmy do następnego pomieszczenia. Co tu jeszcze widać? No, zobaczmy. Czy tam można wejść z tamtej strony? A, można. Dobra. O, następna spiżarka.
Wiesz co, tu chyba były same spiżarki. Mi się wydaje, że ta wybielona to tutaj były, nie wiem, jakieś mąki może, nie? Bo tu na pewno są haki po drzwiach, więc myślę, że to mogła być taka seria spiżarek i w każdej było coś innego. Tam mięso, tu może, nie wiem, mąki, ryże, kasza czy coś takiego, a tu jeszcze coś innego.
Mhm. No dobra, to chodźmy zobaczyć. Tu już widać garnek na ziemi. Okej. Tutaj ta dziura do tamtego pomieszczenia. Już za, zacegłowana. Zamurowana. Niech będzie. No i faktycznie, tutaj już nie ma haków takich, jak w tamtym pomieszczeniu. Dużo komarów. No spiżarka, nie? Taka, taka staropolska, staroponiemiecka spiżarka. Ale nie ma takich wnęk, jak w innych, które widzieliśmy wcześniej. Że może być ukryta na przykład któraś. I coś tam schowane. No to jest właśnie moja wyobraźnia. Dobra, wejdźmy jeszcze do tamtego pomieszczenia. To było widać z drogi.
Ale zobaczcie te łuki, jak to było porobione na lata. Nie wiem, czy to był taki styl właśnie międzywojenny z tamtych czasów. Wojen, tam były wojny pruskie, wojny napoleońskie. Że robione wszystko tak, żeby to spełniało też rolę może jakiegoś schronu. Nie wiem. Domyślam się tylko. Ale zobaczcie, jakie to były grube ściany. Ta ściana ma z półtora metra może? Kurczę. Czyli jak już się ogrzało i ten kamień złapał temperaturę, to to już trzymało na wieki. Słuchajcie. Niestety tu już pęka wszystko, także to może być ostatnie wizyty w tym domu, bo tam jak jeszcze ten komin pacnie na ziemię, to już niestety nic nie zostanie z tego. No, tutaj już się wszystko posypało. Zobaczcie z góry. Już się sypie podłoga. Sufit tam z tamtej strony. Aha, czyli to było to wejście do dalszej części domu, ale my już nie wchodziliśmy tutaj, bo to było zawalone i to było widać z góry, że jest niebezpiecznie. Także dlatego tam nie wchodziliśmy dalej. No nic. Tyle, tyle widać, tyle zostało. To już ściany trochę cieńsze. To może być jakaś nowsza część. Aha, bo to jest taka przybudówka. No tak, to jest taka przybudówka bardziej. Czyli dobudowane w późniejszym etapie eksploatowania tego domu. Dobra. Uciekamy stąd. No interesuje mnie naprawdę tutaj to, czy to nie był jakiś depozycik tutaj. Zobaczymy z góry ten pokój, nie? Jak on wygląda. Czy tam podłoga cała jest. No i zobaczymy. Dobra. To co? Chyba uciekamy. Zapraszamy jeszcze na filmik z drona. Zobaczymy, jak to wyglądało z góry. Kiedyś jeszcze taki mały rzucik na tą chałupę z tej strony. Zobaczcie. Niestety wszystko już się zapadło. Zabytek chroniony, wpisany do rejestru zabytków polskich. Żal, nie? Plus jeszcze tam stary młyn.
No i tak to wyglądało. To słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszamy do polubienia. Taki szybki film przed świętami jeszcze. A kto jeszcze nie subskrybuje, zapraszamy gorąco do subskrypcji. No dobra, to co? Zapraszamy jeszcze na drona. E, spróbuję wlecieć tam do pokoju i, i zobaczyć, co jest w pokoju. I, i co? I to będzie wszystko. To trzymajcie się. Zapraszamy do następnego odcinka. A, jeszcze dla przypomnienia, zobaczcie sobie dwa poprzednie odcinki, bo są bardzo ciekawe. Jeden z domu, gdzie byliśmy e, z dwa tygodnie temu. Okazało się, że są jeszcze obrazy, pianino w garażu, czy w, e, czy w stodole, czy w stajni. E, no i wyglądało to naprawdę przepięknie. A żal, że się też już wali, bo sufit przecieka niestety, ale no, zobaczycie sami. E, no i poprzedni jeszcze wcześniejszy film, e, gdzie Konopski robi jako przewodnik <laughs> po pałacu. Także zapraszamy. Trzymajcie się. No i cześć.